Robert Radomski. Pierwsza runda, trzeba przyznać, taka, chyba sam musisz, to, sam musisz też się z tym zgodzić. No nie do końca taka chyba, jak sobie ją wyobrażałeś.
Myślę, że w tej pierwszej rundzie wyszło rok, rok czasu nie, nie, nie bycia po prostu w klatce, w drugiej już wróciła pewność siebie, poczucie, wszystko, także pierwszą rundę tak przegrałem.
No właśnie, ten rok nieobecności, tak trudno było wrócić teraz, tak rzeczywiście gdzieś tam przygotować odpowiednio do, do tego, żeby tutaj na sto procent zawalczyć? Ta pierwsza runda była potrzebna, żeby tak się rozkręcić właśnie?
Myślę, że tak, bo to jednak człowiek trenuje, walczy, sparuje ciągle, jest, jest to obycie, to nie ma, że się nie trenuje, rok czasu nic nie robi, tak? Trenuje cały czas, ale jednak człowiek, człowiek wchodzi do tej klatki, telewizja, publiczność, jakoś tak człowiek na początku jakby jest taki, no jednak brakuje tego, tego, tego obycia rzeczywiście. Potrzebne jest częściej walczyć niż raz do roku.
No właśnie, co było najgorsze na początku? Tak przygotować się do tego, to wejście samo, co, co tak najwięcej problemu sprawiało przed pojedynkiem po takiej przerwie?
Po prostu myśl tego, że dawno się tego nie robiło, to jest jednak, jednak najcięższe z tym, że człowiekowi po prostu brakuje tego bycia po roku czasu. Sama walka to nie jest nic trudnego, tylko po prostu jak mówię, człowiek wchodzi i nie ma tego czucia takiego, jak się bije co trzy miesiące powiedzmy, tak? Po prostu tego czucia brakuje później w klatce czy w ringu.
To była walka jeszcze z też innego powodu chyba dość istotna, no bo my, dla ciebie pierwsza wygrana w K S W, ale ta pierwsza jednak porażka, druga wygrana w K S W, ale jednak gdzieś tam porażka się przytrafiła jeszcze.
No tak, no istotne to było, bo byłem też tego świadomy, że jeśli przegram, to możemy się pożegnać, tak? No jakaś presja ciążyła, ale nie, nie, jakoś mnie to nie podłamywało, raczej mobilizowało, że muszę po prostu to wygrać, co chyba pokazałem w walce serce do tego, że, że tą walkę wygrałem.
Mateusz Piskorz zaskoczył cię czymś w tym pojedynku?
Niczym mnie nie zaskoczył, do twarda stójka, co było widać, nogi i ręce twarde, twardy chłopak, nie zaskoczył mnie niczym po prostu. Wszystko poszło w sumie według planu, no może poza tą pierwszą rundą.
A tym, że chyba mu trochę sił zabrakło, to tym cię nie zaskoczył trochę? Tak no, w sumie dla ciebie pozytywnie.
No, dla mnie pozytywny, ale też w innych walkach, jak obserwowałem, było widać, że w trzeciej rundzie już Mateuszowi często sił brakuje. Tam u mnie w niektórych walkach też to może było widać, ale to z różnych czynników się składa, także nie zaskoczył mnie Mateusz niczym szczególnym.
Nie można powiedzieć, że to była chyba dla ciebie najtrudniejsza walka. No oczywiście po rocznej przerwie, ale taka najtrudniejsza to chyba nie z tych, które do tej pory stoczyłeś.
Myślę, że na, najtrudniejszą myślę, że stoczyłem też na K S W z Wandersonem Silvą, wtedy rękę złamałem w połowie pierwszej rundy, jednak ciężko się walczy jedną ręką. Kiedyś jeszcze też miałem walkę z Bartłomiejem Kurczewskim, tam walczyłem znowu z gorączką trzydzieści osiem stopni, trzy rundy pełne, także też to nie była łatwa walka.
No a dzisiaj poza tym wszystkim widzieliśmy tak troszeczkę kulejąc tutaj do nas dotarłeś. Jak to wygląda? Noga mocno boli? Co tam, co tam coś jakieś wstępne?
Z blokowania low kicków troszkę boli noga, tak nic strasznego nie ma, poobijane po prostu.
Czyli co, teraz troszeczkę przerwy, trochę odpoczynku i co, wracamy, wracasz na salę?
Wracam na salę, poprawiam to, co jest do poprawienia i z powrotem ciężko trenujemy.
Powiedziałeś, że takie przerwy, takie długie przerwy, lepiej co trzy miesiące walczyć. Jak to wygląda teraz? Coś wiadomo na temat twoich kolejnych występów?
Mam nadzieję, że K S W po tej gali zaproponuje już jakiś kolejny termin i że można będzie o czymś myśleć.
Błachuta?
Jak najbardziej. Byłbym bardzo z tego powodu szczęśliwy, że jednak udowodni, że tam to był wypadek przy pracy.
W takim razie cóż, bardzo dziękujemy. Życzymy szybkiego powrotu rzeczywiście i na salę treningową, i do walki. I jeszcze raz gratulujemy tego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ja bym mógł jeszcze podziękować sponsorom wszystkim?
Bardzo prosimy wszystkim sponsorom.
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy są widoczni tutaj na koszulce, czyli Klub Spisz w Katowicach, Biuro Podróży z Mikołowa, Android Travel, Centrum Odnowy Biologicznej w Katowicach, Tomet w Katowicach. Oprócz tego, co jest na koszulce, oczywiście dziękuję trenerowi Tomaszowi Bronderowi, Dariuszowi Jungowi, chłopakom z klubu, chłopakom z Berserkers Team Bielsko-Biała, z Bratysławy, którzy mi pomagali w przygotowaniach, Łukasz Ogórek, który mi rozpisał i suplementy dobrał i taką wiedzą mnie po prostu w trakcie tych przygotowań raczył, że dziękuję mu bardzo za to, firma Mięśnie kropka p l za odżywki dziękuję i Sławek Laszewicz za przygotowanie do, fizyczne do tego, oczywiście żonie i całej rodzinie.
To cóż, jeszcze raz dziękujemy. A widzę, że lista tych współ, współzwycięzców jest długa. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.